My dopiero co wyszłyśmy z domu, więc żeby nie ten, nie spalić się za szybko.
Jak się jedzie?
Bardzo dobrze.
Przez las? Dojechałyśmy na <clears throat> Michałowice i zaraz będziemy zjeżdżać w stronę Podgórzyna. No i tu mamy słynny tramwaj, a my jedziemy do góry. Tak zwana przesieka górna. Jesteśmy w miejscu, gdzie kończy się rozgrzewka, a zaczyna podjazd. Już powoli widać wypłaszczenia. Gdzieś daleko. O, my tu po trawce. Już blisko.
W kamieniu fajnie wyglądało. A jeszcze może jutro.
Single track pod Smrekiem. Muszę tu kiedyś przyjechać z gravelkiem. Jedziemy sobie. Karolina gdzieś mi zniknęła z przodu. Mocna jest dziewczyna.
Ja bym chyba do wojny skałą.
Coś bardziej. Tak.
To zawieszenie się jest najgorsze. Bo muszę widzieć, co to jest na tej drodze.
W ogóle koniec.
I jak się pani podoba?
Tak. Ja pierniczę, jak się ciężko jedzie, jak jest flak. Tak mnie nogi bolą.
Modre Sedlo łatwiejszą wersją, co wcale nie oznacza, że łatwą. Idziemy sobie, mały ruch, stromo, no i podziwiamy piękny las. Szosowy podjazd. Bywa i tak, ale nie jest źle. Przynajmniej jest łagodnie. siedem procent.
A taka łoka zajebista, nie?
Tak!
Ja pierdzielę, jak jakaś w ogóle z innej krainy. Dobrze, że dziewczyny nie widziały.
O.